Dziś będzie refleksyjnie. Mówię o dojrzewaniu starości, a nie rozpaczam nad nią. Piszę i mówię o pewnym etapie, a nie o beznadziei. Opatrzność wie, co robi, dawkując starość powoli. Usuwa młodość w cień zjawisk dokonanych. Powstrzymuje niepotrzebne już bicia serc. Bladością, zmarszczkami twarz obleka. Kolory życia cieniuje, przygasa. Zmniejsza czujność na siłę emocji. Nie słysz, szepcze, osłabiając zło. Zabiera ostrość widzenia. Nie patrz, co człowiek człowiekowi. Przychyla do ziemi, aby z poziomu znów dziecka patrzeć. Smak wraca do ciepła kaszki manny i bułki moczonej w mleku. A węch przywołuje zapach matczynej koszuli. Zostawia dobroć do otulania wnucząt i dotyk miękki, by koić. Mądrość, aby wiedzieć czemu, kiedy i jak. Zostawia pamięć dawną, by czerpać z bibelotów duszy. Zasypiają zmysły nieczułe na dziś. W letargu czekając na nieuchronne.